Witajcie. Czasami zdarza się, że dostrzeżemy w sklepie jakąś rzecz, która bardzo nam się podoba lub której poszukujemy, a nie mamy chwilowo dość gotówki ani środków na koncie, by ją sobie kupić. Zastanawiamy się wtedy. Gdybym odłożył co miesiąc pewną sumę, to za pół roku ten wymarzony przedmiot mógłby już być mój. No tak, ale jaką mam pewność, że za te pół roku on nie podrożeje i że w ogóle jeszcze będzie w sprzedaży? Szkoda by było, gdyby taka okazja przeszła mi koło nosa. Cóż, wcale nie musimy tracić tej okazji. Możemy skorzystać z rozwiązań oferowanych nam przez sprzedawcę, na przykład hipermarket, i dokonać zakupu na raty bądź z późniejszym terminem płatności. Możemy także udać się do banku lub innej instytucji finansowej i zaciągnąć kredyt gotówkowy na potrzebną nam sumę. W ten sposób również co miesiąc będziemy musieli odkładać pewną kwotę na spłatę naszych zobowiązań, ale od razu staniemy się właścicielami owej upragnionej rzeczy. Każda z form pożyczki, które wymieniłam, nosi nazwę kredytu konsumenckiego. Według ustawy o kredycie konsumenckim termin ten dotyczy kredytu zaciągniętego przez osobę fizyczną na cele niezwiązane z prowadzeniem działalności gospodarczej. Może to być kredyt na zakup mieszkania, samochodu, sprzętu gospodarstwa domowego lub usługi, takiej jak remont domu. Umowa o jego zaciągnięciu musi być sformułowana na piśmie i określać przede wszystkim wysokość kredytu, zasady i terminy jego spłaty oraz łączną kwotę wszelkich prowizji i innych kosztów, do których poniesienia konsument jest zobowiązany. Szczegółowe informacje na temat elementów, które powinna zawierać taka umowa, znajdziecie na stronie internetowej Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Warto wiedzieć, że przepisy ustawy o kredycie konsumenckim dotyczą umów o kredyt na sumę nie mniejszą niż 500 i nie większą niż 80 tysięcy złotych, bądź ich równowartości w innej walucie oraz z terminem spłaty kredytu dłuższym niż 3 miesiące. Pamiętajcie także, że od umowy tej możecie odstąpić bez podania przyczyny w ciągu 10 dni od daty jej zawarcia. Na koniec chciałabym Wam jeszcze przypomnieć, że każdą umowę, nie tylko kredytową, przed podpisaniem należy uważnie przeczytać i sprawdzić, czy została ona sformułowana zgodnie z przepisami. Wtedy unikniemy przykrych niespodzianek. Do zobaczenia.